Siema, Wenżu z tej strony. E, dzisiaj dość nietypowy odcinek, mianowicie będziemy testować sobie cztery gadżety e, typowo chińskie do roweru. Mamy trzy gadżety prosto z sklepu chińskiego. Mamy zestaw do łatania kół. Mamy tu dwie łyżki, e, klej, dwie dętki, kluczyk i jakąś tarkę. Kluczyk ma chyba dziesięć rozmiarów. Do tego mamy osiem imbusów. A dobra, dodam jeszcze cenę. To kosztowało mnie całe sześć złotych. E, tu mamy zestaw imbusów, e, osiem imbusów od, mamy tu, tutaj mamy rozmiary półtora, dwa, dwa i pół, trzy, cztery, pięć, pięć i pół, sześć. Na kluczyku fajne za trzy złote. Zaraz zobaczymy, ile są warte. Mamy tu również klucz, dziesięć kluczy jest w tym, za piątaczka, tu jest jeden zakryty, różne rozmiary, myślę, że fajne, jest piętnastka bodajże, czyli kółko jakieś tam B M X-owe przednie, niektóre mieli, miały piętnastki, więc myślę, że tym odkręcimy. Oraz jeden gadżet zakupiony na giełdzie. Niestety wczoraj przy odkręcaniu koła pękł, e, ponieważ dokręciłem kółko trochę za mocno, mianowicie dużą grzechotką, chciałem to stestować. No i kluczyk sobie nie poradził, także myślę, że jeśli tym dokręcimy, to dokręcimy w miarę mocno i damy radę odkręcić, ale to jest też przestroga dla innych, żeby nie dokręcać za mocno koła. E, ten klucz kosztował mnie pięć złotych, także wartość tego wszystkiego to jest dziewiętnaście złotych. Także może przejdźmy do tego, co to potrafi. Zacznijmy sobie od naszych imbusów za całe trzy złote. Najpierw otwórzmy. Tak prezentuje się nasz gadżecik. E, wygląda spoko, jest na takich sprężynkach, więc myślę, że no też się będzie fajnie z tego użytkowało. Można sobie to przypiąć do kluczyków. A teraz sprawdźmy, jak działają. Mamy tu nasze osiem imbusów na kółeczku, na sprężynkach za całe trzy złote ze sklepu chińskiego. Mamy również rower naszego kamerzysty. Pozdro Libert. I sprawdzimy teraz, czy za pomocą tych imbusów za całe trzy złote polskie, prosto z Chin, teraz z ziemi, czy damy radę odkręcić od ten oto mostek w tym oto rowerze. Więc spróbujemy odkręcić sobie kierownicę. Pamiętajcie, pamiętajcie zawsze, daj na mnie. Pamiętajcie, zawsze mostki odkręcamy na krzyż, czyli e, jeśli, daj tu. Czyli jeśli najpierw odkręcamy tą śrubę, potem tą, później tą, później tą i tak na krzyż. Nigdy nie koło siebie, zawsze odkręcamy i przykręcamy właśnie w ten sposób. Tak więc teraz lecimy z kolejną śrubą. Kolejna też poszła. Trochę za słabo to chyba dokręciłeś, Libert. Coś czekaj.
No za słabo, chyba dwie śrubki tylko. Nie przykręcał na krzyż. Idzie nam kolejna śrubka. I kolejna. Kierownica się rusza. Także przykręcimy to po odcinku. Na razie tak se postoi. E, także nasze imbusy sprawują się tak, jak widzieliście, damy radę odkręcić tym mostek. Mamy tu też małe imbusy, które będą fajne dla ludzi jeżdżących na M T B, którzy posiadają hamulce hydrauliczne, ponieważ tam można sobie klamkę odsunąć lub przybliżyć do e, kierownicy za pomocą właśnie tych małych imbusików. Mamy tu piątkę, czwórkę, także poradzimy sobie również z innymi typami, e, z innymi rozmiarami imbusów. Imbusami odkręcimy e, pedała, e, sprocket, guarda od sprocketu, nie, gdzieniegdzie korby, bolty, no generalnie wszystko. W B M X-ie idzie rozebrać czasami imbusem, nawet nie potrzeba innego klucza. Także przejdźmy do następnego gadżetu. Teraz sprawdzimy sobie ten oto kluczyk z giełdy za całe pięć złotych. E, są takie, bynajmniej u nas na giełdzie, stoiska typowo chińskie, gdzie są rzeczy za pięć i dziesięć złotych. Naprawdę fajne. No mi się akurat trafił kluczyk, który nie wytrzymał tego, jak przykręciłem koło dużą grzechotką, także nie dokręcajcie nic za mocno, ani mostka, ani kół, wszystko z wyczuciem, aby nie ukręcić gwintów, a później kluczy. Także przechodzimy do roweru. Dajemy sobie rower do góry nogami, żeby było łatwiej. Bierzemy nasz kluczyk. Mamy tu rozmiary piętnaście, siedemnaście, dziewiętnaście, typowe w kołach B M X-owych, gdzieniegdzie są piętnastki, gdzieniegdzie siedemnastki. Siedemnastka chyba najbardziej standardowa, z tyłu często trafia się dziewiętnastka. My przejdziemy tym, w tym momencie do siedemnastki. Ty, nie dokręciłem tego koła wczoraj chyba. Ale w każdym bądź razie damy radę odkręcić naszą nakręteczkę, jak widać. Przejdźmy do drugiej strony, żeby nie było. Mieści nam się to fajnie w pega. Także Także to mamy za sobą. Kluczyk też sprawuje się fajnie, jeśli nie przegniemy z... Sprawuje się fajnie, jeśli nie przegniemy z wcześniejszym dokręcaniem koła. Na pewno sobie poradzi. Sięga fajnie do pegów. Pegi nie są najkrótsze, mają bodajże sto albo sto dziesięć milimetrów. Także przechodzimy do następnego gadżetu. Następnym gadżetem jest gadżet za sześć złotych, czyli zestaw do łatania dentek rowerowych razem z kluczem. E, mamy tu dwie łatki, dwa wentylki, takie gumki do wentylów starego typu. E, starsi pamiętają. E, mamy tartkę, żeby przetrzeć tą dętkę, dętkę przed załataniem. Mamy również dwie łyżki. Także no, sprawdzimy ten zestawik, jak się sprawuje. Przejdźmy do unboxingu. Siadaj. Albo dawaj.
Unboxing trudny nie był, w miarę prosty, to nam się nie przyda. Żeby nie było, nie śmiecimy. I zobaczmy, co my tu mamy. Mamy tu kluczyk. Jest dużo rozmiarów, nie jest może najlepszy, ale jest w miarę spoczko. Ty, tu jest, to jest siedemnastka czy? Zaraz zobaczymy, jakie to są rozmiary. Yy, mamy tu... O, myślałem, że są dwie dętki. Yy, łatki, przepraszam. Ale są trzy łatki. Jedna większa na większą dziurę, jak snake'a załapiecie. Mamy też dwie takie mniejsze. Od wyboru do koloru, czy jakoś tak. Mamy tarkę, żeby przetrzeć sobie dętkę przed załataniem. To są te gumki do wentyli, o których mówiłem. Starsi pamiętają. Ups. Mamy również y, klej Rubber Solution y, Keep Away from y, Children, czyli chronić przed dziećmi. Dzieci, nie kupujcie tego. <laughs> Mamy również y, dwie łyżki do opon, niestety są one stalowe czy tam aluminiowe, no generalnie metalowe, plastikowe są lepsze, aczkolwiek zawsze uratuje nas to w trudnej sytuacji. Także przechodzimy do tego testu. Zacznijmy może od tego klucza, bo bardzo mnie ciekawi, ile jesteśmy nim w stanie zdziałać, także przejdźmy do roweru. Sio. E, mamy tutaj różne klucze i chciałbym stestować, jakiego są rozmiaru. Tak się stało, że moja nakrętka siedemnastka zamieniła się w srebrną piętnastkę. Ups, nie ta strona. Mamy tu klucz o rozmiarze piętnaście, teraz zobaczymy, daj na mnie. Zobaczymy teraz, czy damy radę to odkręcić. Czekaj. Dawaj tu. Nie, może w dół, o. Odejdź troszkę. Się zaparłem za mocno. Może do szczytów marzeń ten klucz nie zależy, ale w związku z tym, że mamy to wszystko za całe sześć złotych, to nie narzekam. Mamy tu również inne rozmiary. Tu jest bodajże czternastka albo trzynastka, bardzo standardowy też klucz. Tu też jest coś koło dwunastki, trzynastki. Także resztę możemy sobie odkręcić paluszkami. No i teraz przydałoby się sprawdzić łatki, czy dobrze kleją. Także przejdźmy do łatek. Łyżek niestety nie będziemy sprawdzać, bo nie będziemy ściągać całej opony, tego wszystkiego. Po prostu widać, że ona będzie się sprawowała dobrze, ponieważ pokażmy, jak to działa. Chodź tam. Gdy mamy przebitą dętkę lub nie mamy w niej powietrza, chcemy ściągnąć oponę, bierzemy łyżkę, wsadzamy ją tutaj, podważamy jedną, zahaczamy sobie, yy, zahaczamy sobie o szprychy, podważamy, bierzemy drugą w drugim miejscu i tak przeciągamy. Cała filozofia. Nie będziemy tego sprawdzać, bo jestem niemal pewien, że to działa, także przejdźmy może do samych łatek i do reszty zestawu. Mamy dęteczkę, nie będziemy ściągać tego z koła, tak jak już mówiłem, po prostu przedziurawimy ją i załatamy, zobaczymy, jak klej w ogóle wiąże.
Tak więc bierzemy nasz nożyk, nie róbcie tego w domu, chociaż nie wiem, kto w domu dziurawi dętki nożem czy czymkolwiek innym. Kładziemy sobie to w jakimś bezpiecznym miejscu, nie na ławce, nie niszczymy ławek, nie niszczymy rzeczy, najlepiej na jakimś krawężniczku. Przebijamy sobie, nożyk jest w miarę ostry, robimy piękną dziureczkę, piękną tak właśnie nożykiem. Mamy dziureczkę, widać, widać, nie dotykamy tego paluchami. Dobra, dotknę paluchem. Tu jest dziureczka, nie dotykamy tego paluchami, żeby nie potłuścić, bo wtedy klej może nam słabo trzymać. Bierzemy tarkę, kładziemy to sobie na kolanko, na stół, gdziekolwiek to chcemy położyć. W miarę sensownie. Odejdź trochę, odejdź trochę, odejdź. Kładziemy, tu mamy nasze dwie dziurki, bo przebiłem to na wylot. Trzeba to trochę potrzeć, nie za mocno, nie za słabo. Jeśli za mocno, to możemy narobić tylko niepotrzebnych kolejnych dziur w dętce. Jeśli za słabo, no to nie zetrzemy tego, na czym nam zależy, czyli tej pierwszej takiej delikatnej warstwy. Delikatnie, dobra, nie jest za mocno, nie jest. No, dobra, także musimy pamiętać, gdzie jest nasz, nasz otworek. Przecięliśmy pięknie nasze łateczki na pół, weźmiemy mniejszą, większa się przyda. Jeśli będzie czegoś warta, myślę, że tak. Mamy tutaj tą łateczkę, kładziemy ją na chwilę na bok, bierzemy klej. Prosta procedura, klej trzeba przebić, pamiętajcie chronić przed małymi dziećmi, żeby przypadkiem dziecko nie wypiło tego. Dajemy to ładnie, delikatnie tutaj, taką małą plamkę, rozcieramy to. Nie za mocno, nie za słabo, kurde, dałem za dużo. Klej trochę śmierdzi. Radzę tego nie wdychać, bo może to być trochę szkodliwe i tak dalej. Zrywamy e, tą oto srebrną folię. Zazwyczaj jest srebrna, jeszcze się nie spotkałem z inną. Teraz bierzemy to ładnie, nie dotykamy paluchami, żeby nie było tłuste, najlepiej odtłuścić czy umyć paluchy. Dobra, jednak... Ups, jednak ciut za słabo, ja bym to ciutkę jeszcze roztarł. Dobra. Klej strasznie śmierdzi, także pewnie jest jakiś chemiczny, jak większość klei, także starajcie się tego nie wdychać, unikać. Teraz trzeba przeczytać instrukcję kleju, tak to jest dziwne, czytam instrukcję kleju. Zazwyczaj trzeba poczekać e, całe sześćdziesiąt sekund, żeby e, klej trochę lekko przesechł i dopiero to przyłożyć. Później docisnąć czymś twardym, ja to zawsze wkładałem w imadło, jeśli jesteśmy na dworze, kładziemy to ładnie na ziemi, tak żeby brud się pod to nie dostał, dociskamy to nogą, rowerem, kamieniem, śmietnikiem, cokolwiek mamy pod ręką, możemy nawet kombinerkami. Dobra, myślę, że klej już troszkę przesechł. Wysechł, przesechł, dobra. Testujemy, czy zadziała. Robimy to w warunkach polowych, żeby sprawdzić właśnie, po to jest to spisa- po to jest to stworzone.
Trochę ciulowo, no. Czy co, ciutkę dołożymy kleju na w razie co po prostu, bo wydaje mi się, że jest go ciut za mało, łatka jest po prostu strasznie duża. Nic się nie stanie, nie bójcie się zdjąć tego na chwilkę. Klej sobie zakleićcie, bo się jeszcze na pewno nieraz przyda. Tutaj jest to trochę brudne, tu są te resztki tej, tej startej dętki. Pamiętajcie, nie pobrudźcie sobie spodni, mama was zabije. Powinno to ciut przeschnąć, ale dobra. Teraz idziemy sobie z tym na beton. Kurde. Drobne popraweczki. Nie poklejcie sobie paluchów, tak jak ja. Teraz musimy to tak chwilę podtrzymać, aż lekko przyschnie, później dociskamy to czymś ciężkim. No i generalnie gotowe, niech to na początku choć trochę złapie, bo widzicie, na razie się nie trzyma. Dlatego zawsze trzeba odczekać tą minutkę około, żeby e, sobie to spokojnie e, przeschło, żeby klej dobrze trzymał. Teraz przetestujemy kolejny gadżet, ponieważ tamto nam wysycha, nie będziemy marnować czasu. E, przechodzimy do tego klucza, zaraz po nim pokażemy, jak się trzyma dętka. E, otwieramy to w prosty sposób, mianowicie nożem. Szkoda, że aż tak ciężko to pakują, bo nie wiem, czy każdy nosi ze sobą nóż, jak idzie na rower, no ale dobra. Głównie spoko są rzeczy chińskie, czasami warto iść do normalnego sklepu i kupić coś w normalnym sklepie, zresztą zaraz się przekonamy, jak wiąże ten klej, bo nie zapowiada się dobrze. Yy, tak więc, no, mamy otwarte. Teraz mamy tu dużo kluczy, bardzo dużo, całe dziesięć.
Dawaj, Jordan, do kosza.
Yy, są różne, o dobra.
Wow.
Wsada zrobiłem. Yy, mamy tu dziesięć kluczy, na pewno nam się to przyda w garażu czy coś, jak nie mamy za dużo kluczy, a zwłaszcza trzeba rozkręcić coś mniejszego, większego.
Albo jesteśmy biedni, kurwa.
<laughs> Za pięć złotych mamy coś takiego, bo dobrze mówię pięć złotych, tak, to kosztowało pięć złotych. Także mamy tu piętnasteczkę, siedemnastki chyba nie ma, nie widzę bynajmniej. Różne rozmiary kluczy, naprawdę fajne. Teraz idziemy zobaczyć, czy da radę tym przykręcić koło. Mamy tutaj nakrętkę o rozmiarze piętnaście milimetrów, tu powinna być piętnastka, także testujemy. <clears throat> Łopanie, my tu siedemnastkę mamy. Widzicie? Lepsze, lepsze niż to z giełdy. Chociaż no zaraz się okaże. Szesnastkę też mamy. No powiem wam, że ja jestem zdziwiony, bo naprawdę, najpierw to dokręcę palcami. Nie spodziewałem się, że będzie aż tyle kluczy. Naprawdę, w sensie nie spodziewałem się, że aż do siedemnastki to dojdzie. Więc musimy znaleźć.
Ale jak mamy pegi, to słabo.
Jak mamy pegi, no to słabo, jeśli nie mamy pegów, no to w porządeczku. Nie, to jest za małe. To jest za duże. <clears throat> Aż za dużo tych kluczy, no ludzie, no co to ma być? Trzeba znaleźć piętnastkę teraz. Dobra, to jest chyba piętnastka, dobra. Porysowałem sobie widelec przez ten głupi klucz. Trzeba uważać, żeby nie poniszczyć sobie sprzętu, tak jak ja tutaj zarysowałem. Niczym to nie grozi, ale niektórzy dbają o to, żeby się nic nie porysowało, także no po prostu uważajmy, no uważajmy. O, to jest piętnastka. Także normalnie sobie tym dokręcimy kółko. Przejdźmy teraz do tyłu.
Z tyłu mamy klucz o rozmiarze siedemnaście. Dokręcałem to dużą grzechotką, więc... O kurde. Stań to na kierze. Także poszło. Możemy tym odkręcić i siedemnastkę, i piętnastkę, i masę innych kluczy. Także ja naprawdę polecam. Fajn. Pedały też pójdą. Nie, pedały nie pójdą, bo nie mamy tu piętnastki takiej płaskiej, także troszkę lipa. Ten kluczyk mamy już za sobą. Przechodzimy teraz do naszej dętki. Bierzemy nasz kamulec i naszą dęteczkę. Szczerze, ciutkę to przeczuwałem, ale byłem dobrej myśli. I nie wiem, czy jakbyśmy tego nie przeczyścili, to, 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 czy, to czy by to nie zadziałało. Więc nie wiem, czy jest wina moja, czy nie. Aby to było bardziej wiarygodne, zmarnuję drugą łatkę, bo łatki są dobre, tylko po prostu mi się wydaje, że klej jest do niczego. I zrobimy to samo, tylko w drugim miejscu i bez piachu, bo też piach się do tego dostał. Trochę to przyczyśćmy. Dobra, robimy od nowa dziurkę. Już nie będziemy was zanudzać całym procesem, po prostu zrobimy to poza kamerą i zróbmy dziurkę gdzieś tu, na środku będzie nam łatwiej. Zrobimy resztę poza kamerą, nie będziemy was zanudzać. No i po prostu pokażemy wam efekt końcowy, czy to się zdało na coś, czy jednak nie. Także czekajcie. Przechodzimy do sprawdzania naszej łatki. Usiądę sobie na ławeczce. Trzyma się, myślę, w porządeczku. Tu minimalnie po rogach, gdzie było mniej kleju, widać, że tak no nie trzyma to tak dobrze. Na środku dałem ciut więcej kleju, więc jest gites. Ale teraz nam przynajmniej nie odpada, nie odchodzi. Naprężam dętkę, jest gites. Po założeniu do koła i napompowaniu będzie po prostu git, to zostanie dociśnięte i, i będzie po prostu świetnie działać, zwłaszcza że tu mamy akurat dziurę od góry, więc gites. Także no czy polecam, no ciężko mi stwierdzić, testowaliśmy to dwa razy. Za pierwszym razem nie wiem, czy aby na pewno była wina nasza, czy kleju. Przejdźmy teraz do podsumowania może wszystkich gadżecików. Eee, no szczerze wypowiem się po kolei o wszystkim. Jeśli chodzi o ten kluczyk, jest w porządeczku, tylko nie polecam tym dokręcać czegoś bardzo mocno, na przykład kół, kół do samochodu, ponieważ no nie wytrzyma nam to raczej, chyba że jakoś się tu wspomożemy innym kluczem, nie? Więc no to jest w porządku do roweru, w miarę będzie git, jeśli nie, nie, nie dokręcimy albo nie będziemy odkręcać czegoś mocno dokręconego, czy jakoś tak. Teraz e, może imbusy, bo były na początku, a tu tak od tyłka strony trochę. E, imbusiki są w porządeczku, myślę, że fajny zestawik, zwłaszcza że możemy to sobie przypiąć do naszych kluczy, od chałupy czy tam od czegoś i e, I będzie w porządeczku.
Albo od szałasu.
No, <laughs> no klucz od szałasu. Zawsze warto mieć coś takiego przy sobie. E, spoko zestaw, także polecam, zwłaszcza za trzy złote. Nasz kluczyk w porządeczku, mamy tu siedemnastkę, której nie znaleźliśmy w tym zestawie, o którym zaraz powiem. E, także no, jeśli nie mamy pegów, polecam to, jeśli mamy pegi, polecam to, jeśli mamy pegi z jednej strony, z drugiej nie, polecam to i to, fajny zestawik. Chyba że mamy klucz dziewiętnaście, no to tego nie polecam, polecam to. E, chyba ostatni nasz gadżet to jest ten zestaw do łatek. Ciężko mi jest się wypowiedzieć, mianowicie e, na początku nie działało, za drugim razem skleiło dobrze, nie wiem, czy to za pierwszym razem była wina nasza, e, czy wina kleju, czy wina czego. No za drugim razem poszło lepiej, łyżki nie testowałem, mam nadzieję, że będą gites. Kluczyk stestowany, spoko. Sałatki same w sobie są w porządeczku, klej, no ciężko mi się wypowiedzieć, jest go bardzo dużo, więc na pewno starczy nam go na sklejenie nie jednej łat, nie jednej dętki. Także recenzję taką końcową pozostawiam wam. Myślę, że odcinek wypadł fajnie. Piszcie w komentarzach, zostawiajcie łapki w górę, subskrypcje, udostępniajcie. Do kolejnego odcinka, trzymajcie się, siema!